Ale to, co jest najważniejsze w kawie, to jest to, że kawa zawiera i one są bardzo istotne dla naszego zdrowia i dlatego przede wszystkim należy i warto pić kawę. Kłaniam się, Bartek Szemraj, strefa przemian kropka p l. Jeżeli pijesz kawę, to musisz zobaczyć ten film do końca, dlatego że wyjaśnię sporo bardzo istotnych kwestii, które są cały czas powtarzane, a nie do końca są prawdziwe, a na koniec dam całkiem niezły bonus. Tylko zanim zacznę, mnóstwo osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. Jeżeli chcesz, żeby takie kanały jak mój się rozwijały, bardzo proszę, kliknij ten przycisk poniżej. To trwa jedną sekundę i nic się nie kosztuje, a mi pomaga robić coraz lepsze treści i pomagać coraz większej ilości osób, więc z góry Ci dziękuję. A teraz już przejdźmy do jednego z moich ulubionych tematów, czyli tematu kawy. Część osób twierdzi, że jest niezdrowa, część osób twierdzi, że jest zdrowa. Jak ze wszystkim oczywiście chodzi o ilość. Z kawą jest o tyle dobrze, że ta ilość, która może być wypita przez nas, jest całkiem duża. Tutaj mówimy głównie na temat kofeiny oczywiście i badania pokazują, że dosłownie w ciągu dnia można wypić, niektórzy przynajmniej, sześć siedem kaw i nadal to może być zdrowa ilość. Z doświadczenia zauważyłem, że większość osób pije między jedną a trzy, więc jeszcze do tej górnej granicy jest bardzo daleko, więc na spokojnie. I ogólnie rzecz biorąc, ja jestem zwolennikiem picia kawy. Są oczywiście elementy, o których za chwilę powiem, które mogą ewentualnie powodować to, żeby tej kawy nie pić zbyt dużo albo w określonym czasie, ale zdecydowanie w odpowiedniej ilości i w odpowiednim czasie kawę moim zdaniem warto pić. A teraz już przejdźmy do tych mitów, które ciągle gdzieś tam się powtarzają i cały czas niektórzy się zastanawiają, na ile są prawdziwe, a na ile nie. Pierwszy punkt, pierwszy mit, który się bardzo często powtarza, to odwadnia. Kawa odwadnia. Czy to jest prawda, czy nie? Kawa ma rzeczywiście, uwaga, właściwości moczopędne. Tylko weźmy pod uwagę, że kawę pijemy razem z wodą. Więc nawet jeżeli wody trochę rzeczywiście stracisz, to ty tę wodę i tak dostarczasz razem z kawą. Więc w ogólnym bilansie wyjdzie ci prawdopodobnie i tak na plus. I mówi się nawet o tym, żeby zaliczyć kawę do nawadniania organizmu. Więc jeżeli chodzi o odwadnianie, to to jest totalna bzdura i tym się kompletnie nie przejmuj. Jeżeli pijesz kawę z wodą, a inaczej się jej nie da, to będziesz w ten sposób nawadniać swój organizm, nawet jeżeli kawa ma właściwości moczopędne. Drugi punkt, chyba najczęstszy, jaki występuje w ogóle, to kwestia magnezu. Moi drodzy, przyjęło się, że kawa wypłukuje magnez. Bardzo dużo osób to powtarza. Były oczywiście badania, które to trochę sugerowały, ale w ostatecznym rozrachunku to, co jest istotne, nawet jeżeli by kawa wypłukiwała ten magnez, to weźcie pod uwagę to, że kawa ten magnez posiada. I weźmy pod uwagę ogólny rozrachunek. Jeżeli pijesz kawę, to nawet jeżeli ona wypłukuje magnez, a ona go posiada, to w ostatecznym rozrachunku wyjdziesz na zero, albo nawet niektórzy mówią, że na plus. I można uznać kawę jako źródło magnezu. Oczywiście nie jakieś niesamowite, nie wiadomo ile tego magnezu się nie dostarczy, ale nadal dostarcza. Więc następnym razem, gdy ktoś ci powie, że kawa wypłukuje magnez, to powiedz spoko, ale też go dostarcza i w ogólnym rozrachunku będę mieć go więcej niż przed wypiciem tej kawy. Trzeci, mój ulubiony chyba punkt, To kwestia snu, dlatego że jest mnóstwo osób, które mówi, że po kawie może pójść spać od razu, że ta kawa w ogóle na nich nie działa. I to jest oczywiście prawda, tutaj nie ma w ogóle o czym dyskutować, tylko moi drodzy, pamiętajcie o tym, że sen to nie jest coś zero-jedynkowego, tylko sen może być lepszy i gorszej jakości. I tak jak na przykład alkohol powoduje to, że jak się napijemy, to łatwiej zasypiamy, przynajmniej dużo osób tak ma, to nie znaczy, że ten sen będzie lepszej jakości. Wręcz przeciwnie, on będzie dużo gorszej jakości, niż byśmy się nie napili tego alkoholu. I podobnie może się dziać sytuacja, kiedy wypijemy za dużo kofeiny albo zbyt późno tę kofeinę wypijemy, dlatego że ona będzie niestety wpływała na obniżenie jakości naszego snu. Więc to jest prawda, możesz po kawie od razu iść spać, to jest w stu procentach jak najbardziej prawda. Ja zresztą przy małym dziecku potrafię wypić dwie, trzy kawy, a potem też na chwilę zasnąć. Czuję się padnięty niektóre dni, ale to nie znaczy, że ta drzemka albo ten sen niż gdybym nie wypił tej kawy będzie lepszy. Nie, będzie gorszy. Tylko po prostu tak jest. Więc moja wskazówka od razu daję, jest taka, że jak chcesz dobrze spać i dalej pić kawę, to bardzo proszę pij ją tak na dziesięć dwanaście godzin przed snem. Czyli jak chodzisz spać o dwudziestej drugiej, taka dwunasta, czternasta nawet, to będą te godziny, kiedy ostatnią kawę polecam po prostu sobie wypić na spokojnie, żeby mieć czyste sumienie, że ona nie wpłynie na twój sen. Następny punkt, moi drodzy, to będzie kawa jest bez wartości odżywczych. Moi drodzy, część osób to powtarza, że kawa tak naprawdę nic w sobie nie ma i nie warto jej pić, a dodatkowo jeszcze może powodować to, że jeszcze bardziej jesteśmy zestresowani. Znowu, częściowo prawda. Nie rozpatrujcie, pamiętajcie, żadnej kwestii żywieniowej, zero-jedynkowy sposób. Zawsze są odcienie szarości w dietetyce. Zawsze można powiedzieć, że coś jest zdrowe lub niezdrowe i tak dalej, i tak dalej, więc ja te filmy nagrywam właśnie po to, żeby wam to wytłumaczyć, żebyście mieli szerszy punkt widzenia na to. I teraz, jeżeli ktoś mówi, że kawa jest bez wartości, ja się z tym na przykład nie zgodzę. Ja na przykład uważam, że biały ryż jest bez wartości odżywczych, bo tam rzeczywiście oprócz tych węglowodanów i cukrów nic nie ma. Ale jak weźmiemy sobie pod uwagę kawę, to nie możemy tak powiedzieć, dlatego że kawa, tak jak już powiedziałem, zawiera magnez, ale też zawiera witaminę z grupy B. Oczywiście tego nie jest nie wiadomo ile, żeby też nie było, ale zawiera. Kawa zawiera też potas, ale to, co jest najważniejsze w kawie, to jest to, że kawa zawiera przeciwutleniacze i one są bardzo istotne dla naszego zdrowia i dlatego przede wszystkim należy i warto pić kawę. Moi drodzy, i na sam koniec jeszcze został oczywiście bonus. Mianowicie, po pierwsze, kawa pomoże Wam schudnąć. Ona o kilka procent może nam zwiększyć metabolizm. Ktoś powie kilka procent to jest niedużo, ale wiecie, to jest tak jak z pieniędzmi. Tu troszeczkę, tu troszeczkę i może się coś tam uzbierać. Tak samo będzie z metabolizmem i z piciem kawy. Jeżeli codziennie o te trzy do czterech procent zwiększysz swój metabolizm i dzięki temu szybciej będziesz chudnąć o trzy do cztery procent, no to moim zdaniem zdecydowanie warto, bo to tak praktycznie nas nic nie kosztuje, sprawia nam przyjemność, przynajmniej dla większości z nas, no bo wiele osób z nas e, lubi się po prostu napić kawy. I jeżeli to przy okazji powoduje to, że ja czuję się bardziej syty i jeszcze mogę trochę szybciej schudnąć, kurczę, moim zdaniem świetny bonus.
Po drugie, moi drodzy, kawa będzie też optymalizowała nasze treningi, będzie pomagała nam mieć lepszą jakość tych treningów, będzie nam pomagała po prostu więcej w tych treningach robić, co znowu może się przełożyć na lepsze efekty, czy to w postaci naszego wyglądu, czy to też w postaci tego, że jeżeli więcej kalorii będę systematycznie na każdym treningu spalać, to też będzie docelowo wpływało na przykład na moje szybsze odchudzanie. Więc macie dwie bardzo silne korzyści, które powodują to, że powinniśmy jednak tę kawę pić. Dodatkowo jeszcze tylko powiem, że systematyczne picie kawy zmniejsza ryzyko demencji i zachorowania na cukrzycę typu drugiego oraz niektóre typy nowotworów. Więc kolejne bardzo mocne plusy i korzyści tego, że warto kawę pić. Jeżeli oczywiście chcecie, żebym nagrał film, w którym mówię o tym, jakie są minusy picia kawy, albo żeby się jednak bardziej zastanowić nad piciem kawy, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, tak jak z innymi pytaniami, które do mnie macie. Piszcie też na kontakt małpa strefa przemian kropka p l, a osoby, które chcą z nami współpracować w kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej, serdecznie zapraszam. Najlepsza cena na rynku, dostajecie najwięcej. Wszystko, co się tylko da, żeby mieć świetne rezultaty. Nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem, dostęp do zamkniętej grupy naszych podopiecznych, którzy się motywują i inspirują, dostęp do ponad czterystu przepisów, dostęp do spersonalizowanych jadłospisów, planów treningowych, poradnika skutecznego odżywiania. Wszystko naprawdę, czego tylko możesz potrzebować do tego, żeby mieć świetne efekty w najlepszej cenie na rynku. Od tego roku wprowadziliśmy też możliwość współpracy z nami na krótszy okres, na trzy, sześć lub dwanaście miesięcy. Do tej pory to było tylko dwanaście miesięcy. Link poniżej w opisie do tego filmu. Serdecznie naprawdę zapraszam, bo zdecydowanie warto. I podpisuję się pod tym swoim nazwiskiem zresztą. Tyle ode mnie. Dzięki za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.